Dzień dobry Państwu, Marcin Kiepas, analityk Tickmill. Czwarty dzień stycznia przyniósł konsolidację notowań na warszawskiej giełdzie, po tym jak wcześniejsze tygodnie upłynęły pod znakiem sporych spadków. Indeks WIG20 przez większość czasu pozostawał blisko poziomu 2200 punktów. Jeżeli chodzi o rynek walutowy, to byliśmy świadkami niewielkiego osłabienia złotego do głównych walut. Lekko traciły też na wartości polskie obligacje, ich rentowności szły w górę, naśladując zmiany na innych rynkach długu. Jeżeli chodzi o kolejny tydzień, tydzień na przełomie stycznia i lutego, to zapowiada się on nad wyraz interesująco, głównie za sprawą wielu ważnych wydarzeń, wielu ważnych publikacji makroekonomicznych. Tym najważniejszym wydarzeniem oczywiście będzie posiedzenie amerykańskiej Rezerwy Federalnej, która będzie decydowała o poziomie stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście nikt nie oczekuje zmian stóp procentowych w Stanach, natomiast inwestorzy czekają na wskazówki, kiedy do tej pierwszej po wielu miesiącach obniżki stóp mogłoby dojść. Oprócz Rezerwy Federalnej o stopach będzie decydował również między innymi Bank Anglii. Jeżeli chodzi o publikacje makroekonomiczne, to pozostając jeszcze na chwilę w Stanach Zjednoczonych, będą z tamtej gospodarki spływać przede wszystkim dane, takie comiesięczne dane z rynku pracy, pokazujących, jak kształtuje się sytuacja na tym rynku. Ponadto, jak na początku każdego miesiąca zostaną opublikowane i indeksy PMI i ISM obrazujące koniunkturę gospodarczą w Stanach. Te same indeksy napłyną również z gospodarek europejskich i co ważne, bo te dane wydaje się, że będą najmocniej obserwowane również z gospodarki chińskiej. Jeżeli chodzi o inne ważne wydarzenia, to koniec każdego miesiąca upływa na rynkach finansowych pod znakiem publikacji danych o inflacji w wybranych europejskich gospodarkach. I teraz te dane również zostaną opublikowane. Wyjątkiem będzie natomiast to, że takowe dane nie spłyną z polskiej gospodarki, na dane inflacyjne będziemy musieli jeszcze zaczekać do połowy lutego. Oprócz danych inflacyjnych z Europy będą napływać dane o PKB. Takie same dane też pojawią się z polskiej gospodarki. Dokładnie GUS opublikuje wstępne szacunki dynamiki polskiego PKB za cały 2023 rok. Tutaj dużej niespodzianki chyba nie będzie. Wzrost powinien być nieco powyżej zera.
I to będzie się wpisywało w taki rynkowy konsensus. Konsensus, który zakłada, że po tym takim no, słabym, ale nie spadkowym 2023 roku, rok 2024 i 2025 powinien upłynąć pod znakiem silnego ożywienia, silnego odbicia gospodarczego. Jeżeli chodzi o inne ważne wydarzenia, to rynki akcji cały czas będą żyły publikacją wyników przez spółki amerykańskie. Szczególnie, że w kolejnym tygodniu takie wyniki opublikują ważne technologiczne tuzy. Spółki będą również w centrum uwagi na warszawskiej giełdzie, gdzie powoli rozpoczyna się sezon walnych zgromadzeń i wymiany zarządów w spółkach z poważnym, w których poważnym udziałowcem jest Skarb Państwa lub Skarb Państwa te spółki kontroluje. Między innymi taka zmiana zarządu oczekiwana jest w Enei, w PGE i w PKO BP. No i to wszystkie takie najważniejsze wydarzenia przyszłego tygodnia. Zanosi się, że ten przełom stycznia i lutego na rynkach finansowych, niezależnie czy to będą giełdy, czy też rynek walutowy, to że ten przełom tygodnia, miesiąca będzie bardzo intensywny i może cechować się dużą zmiennością. Dziękuję za uwagę.